Oczywiście, że chodzi o zarobek, ale nie chodzi o taki krótkotrwały zarobek, że firmy europejskie, pomijam już, że amerykańskie też, użyją, tak, pracowitych Chińczyków, tanich surowców, taniej energii, głównie z Rosji, na terytorium państwa chińskiego i będą produkowały produkty konkurencyjne ceną z, z ich
No, <clears throat> no to zaczynamy. No to zaczynamy nagrywanie eksperymentalne. Zaraz zobaczymy, czy to się da.
Jak czegoś się pomieszasz, to się da.
konkurencją
No będę przełączał między oknami.
gdzieś tam na świecie. Proszę Państwa, ta produkcja w Chinach znanych marek europejskich jest niezbędna. Firmy, które tam produkują, mają gigantyczne marże na swoich produktach. Zarabiają na tym, że ich produkty są innowacyjne, ściągają bardzo duże kwoty pieniędzy za swoje produkty, ale gdyby, ale gdyby trafił się jakiś konkurent jakiejś firmy która,
Ciekaw jestem, czy to będzie, czy to będzie się dobrze nagrywało, bo to mikrofon zbiera, zbiera z różnych miejsc.
A co ty dajesz na YouTube?
europejskiej, która produkuje w Chinach i robiłby podobny produkt, to proszę Państwa, dzięki temu, że te firmy produkowały w Chinach, mogą takiego konkurenta zgnieść ceną, bo tak obniżą cenę tego produktu, który teraz jest drogi, bo ich będzie stać, bo produkowany był w Chinach, że i tak przetrwają.
Nie wiem, spróbujemy, zobaczymy, co to się będzie działo, zobaczę, bo to na razie sprawdzam, czy to mi się będzie prawidłowo nagrywało. Yy, wyłączam Maciaka,
Dla
włączam Riverdance.
Ile masz mikrofonów?
A ja mam chyba ze cztery mikrofony w, w O B S-ie, wy, wyświetla mi teraz, bo tak, mam, e, zależy do czego mówię, to mam mikrofon, mikrofon e, pełny, mikrofon stołowy, to jest do komputera włączony, mikrofon zwykły mam do, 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 do sprzętu włączony, który jest, e, który jest, właśnie go pokazuję, jest włączony, e, gdy się przełączam na telefon lub na coś innego. I teraz zobaczę, jak będą leciały dwa głosy jednocześnie z dwóch różnych tych.
wielu europejskich mądrych firm wyprowadzenie w obliczu tego, co czuli, być może wiedzieli, stanie się z Europą, było
Ty masz każdy mikrofon osobno podłączony?
Co mówisz?
gwarancją przeżycia i zarobku.
Nawet, nawet i taki mam, jak chcesz.
Każdy mikrofon osobno podłączony.
I teraz mamy właśnie zmianę polityki Republiki Federalnej, która tam niby solidarnie tam za Litwą się
Albo taki. Który wolisz?
W tym drugim chyba jest bardziej czysty głos.
stawia, bo Chiny, Chiny zostały obrażone przez
Jest trochę ciszej.
Jakie chcesz mikrofon?
władze litewskie w pewnym okresie, było o tym w programie, musisz to wiedzieć, i, i sankcje nałożyły,
Masz podłączone pod jedno gniazdo?
Proszę?
coś w rodzaju sankcji na Litwę i Niemcy solidarnie z Litwą.
Masz podłączone pod jedno gniazdo?
Tutaj rząd niemiecki
Nie, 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 nie.
Czy gdzie indziej?
też będzie, też będzie, proszę Państwa, przygotowywał się do sankcji wobec Chin.
Nie pod jedno gniazdo, to są różnych.
To jest niesamowite.
A to dobrze.
Dlatego te firmy zawczasu się
To tak byś mógł mieszać.
Dodatkowo, dodatkowo jest mikrofon włączony przez dodatkową kartę, kartę dźwiękową.
A jak jest w Chinach? Tu na przykładzie szwajcarskiej szkoły biznesu, która
Nie będę ci pokazywał karty dźwiękowej, bo jest karta dźwiękowa oddzielnie włączona i do tej karty dźwiękowej mogę włączyć albo słuchawki w mikrofonie, albo, albo, albo sam pojedynczy mikrofon pokazuje kartę nagrywania.
inwestuje w Chinach w jakieś sympozjum, które to sympozjum ma się przyglądać kwitnącym Chinom, żeby, żeby uczyć się i żeby też łączyć, jednoczyć. Szwajcaria to nie jest duży kraj, dziesięć milionów ludzi, muszą postępować mądrze
Dobrze, że w tym O B S-ie możesz miksować.
i ich obecność, Szwajcarów obecność w Chinach to przejaw mądrości.
Mogę, ale jeszcze najpierw niech ja się nauczę okna ustawiać. Dobra, to teraz robimy
Tutaj właśnie przedstawiciel tego klastra
sam
No teraz mam kilka okien więcej
tłumaczy, jak korzystne i dobre jest bycie w Chinach.
na filmie.
A tu mamy, proszę Państwa, duńską firmę
Refrigeration
na żywo.
Danfoss.
industry giant Danfoss Group.
Mieliśmy proszę Państwa, firmy, ale polscy politycy postanowili je
Its global green refrigerants compressors laboratory
Panie Maciak,
zaciukać.
in
proszę pana.
Chodzi o zarobek. Dziś musimy na...
cooperation.
Ale nie chodzi o taki krótkotrwały zarobek, że e, firmy europejskie, e, pomijam już, że amerykańskie też,
Teraz, teraz słucham, co
No to
użyją,
leci, teraz słucham, co
zaczynamy.
tak, e,
No to zaczynamy
leci z tego odsłuchu, co, co
pracowitych Chińczyków, tanich
nagrywanie
leciało. I tak na jednym oknie mam.
surowców, e, taniej energii, e, głównie z Rosji, na terytorium państwa chińskiego i będą produkowały produkty konkurencyjne ceną z, z ich
Zaraz zobaczymy, czy to się da.
Jak czegoś się pomieszasz, to się da.
Pa, panie kolego, to, to widzisz, widzisz,
konkurencją
No będę przełączał między oknami.
idą cztery okna jednocześnie. Cztery, tak, idzie pan Maciak, idzie ten, ten co tańczy, kamera na żywo leci, proszę ciebie, i jest okno, okno u góry tutaj, proszę ciebie, nad tańczącymi. Jest, proszę ciebie, okno, które, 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 które pokazuje ta reklama
gdzieś tam na świecie. Proszę Państwa, ta produkcja w Chinach
Kurde, stuknęło mnie.
i masz tu dodatkowo, dodatkowo okno, które pokazuje się na dole, co mi przysłałeś gościa, co pokazuje wycieczkę.
znanych marek europejskich jest niezbędna. Firmy, które tam produkują, mają gigantyczne marże na swoich produktach. Zarabiają na tym, że ich produkty są
Właśnie nie
Ciekaw jestem, czy
innowacyjne,
widzę tego, bo
to będzie, czy to będzie się
ściągają bardzo duże
ringa zgubiłem.
dobrze nagrywało, bo to mikrofon zbiera, Słuchaj, zbiera słuchaj, bo ja nie wiem, nie
kwoty pieniędzy za swoje produkty, ale gdyby, ale gdyby trafiłby
Różnych miejsc.
wiem, któro to teraz ty gadasz.
się jakiś konkurent jakiejś firmy która,
Czy ty gadasz y, mi teraz
A co ty
europejskiej, która
z nagrania?
dajesz na YouTube?
produkuje w Chinach i robiłby podobny produkt, to proszę Państwa, dzięki temu, że te firmy produkowały w Chinach,
Nie.
Wyłącz
Nie wiem,
Na żywo.
na chwilę
spróbujemy, zobaczymy,
mogą
mikrofon.
co to się będzie działo,
takiego konkurenta
Dwie minuty poczekaj do gadania.
zobaczę, bo to na
Teraz sprawdzę, które
zgnieść ceną, bo tak
razie sprawdzam, czy to
głosy
obniżą cenę
mi się będzie prawidłowo
słyszę z
tego produktu, który
nagrywało.
odtwarzanej tej.
teraz jest drogi, bo ich będzie stać, bo produkowany był w Chinach,
Yy,
Wyłączam Maciaka.
że i tak przetrwają. Dla
Włączam Riverdance.
Ile masz mikrofonów?
A ja mam chyba ze cztery mikrofony w, w O B S-ie, wy, wyświetla mi teraz, bo tak, mam, e, zależy do czego mówię, to mam mikrofon, mikrofon e, pełny, mikrofon stołowy, to jest do komputera włączony, mikrofon zwykły mam do, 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 do sprzętu włączony, który jest, e, który jest, właśnie go pokazuję, jest włączony, e, gdy się przełączam na telefon lub na coś innego.
I teraz zobaczę, jak będą leciały dwa głosy jednocześnie z dwóch różnych tych.
Wielu europejskich mądrych firm wyprowadzenie w obliczu tego, co czuli, być może wiedzieli, stanie się z Europą, było
Ty masz każdy mikrofon osobno podłączony?
Co mówisz?
gwarancją przeżycia i zarobków.
Nawet, nawet i taki mam, jak chcesz.
Każdy mikrofon osobno podłączony.
I teraz mamy właśnie zmianę polityki Republiki Federalnej, która tam niby solidarnie tam za Litwą się
Albo taki. Który wolisz?
W tym drugim chyba jest bardziej czysty głos.
stawia, bo Chiny, Chiny zostały obrażone przez
Jest trochę ciszej.
Jakie chcesz mikrofon?
władze litewskie w pewnym okresie, było o tym w programie, musisz to wiedzieć, i, i sankcje nałożyły,
Masz podłączony pod jedno gniazdo?
Proszę?
coś w rodzaju sankcji na Litwę i Niemcy solidarnie z Litwą.
Masz podłączone pod jedno gniazdo?
Nie, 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 nie.
Tutaj rząd niemiecki też
Czy gdzie indziej?
Ma pod jedno gniazdo, to są do kilku różnych.
będzie, też będzie, proszę Państwa, przygotowywał się do sankcji wobec Chin. To jest niesamowite.
A to dobrze.
Dlatego te firmy zawczasu się wyprowadziły.
To tak by się mogło mieszać.
Dodatkowo, dodatkowo jest mikrofon podłączony przez dodatkową kartę, kartę dźwiękową.
A jak jest w Chinach? Tu na przykładzie szwajcarskiej szkoły biznesu, która
To nie będę ci pokazywał karty dźwiękowej, bo jest karta dźwiękowa oddzielnie włączona i do tej karty dźwiękowej mogę włączyć albo słuchawki z mikrofonem, albo, albo, albo sam pojedynczy mikrofon.
inwestuje w Chinach w jakieś sympozjum, które to sympozjum ma się przyglądać kwitnącym Chinom, żeby, żeby uczyć się i żeby też łączyć, jednoczyć.
Zależy, jak chcesz.
Szwajcaria to nie jest duży kraj, dziesięć milionów ludzi, muszą postępować mądrze
Nagrywanie
Dobrze, że w tym O B S-ie możesz miksować.
i ich obecność, Szwajcarów obecność w Chinach to przejaw mądrości.
Mogę, ale jeszcze najpierw niech ja się nauczę okna ustawiać. Dobra, to teraz robimy
Tutaj właśnie przedstawiciel tego klastra
sam pojedynczy
To teraz mam kilka okien w jednym tym.
tłumaczy, jak korzystne i dobre jest bycie w Chinach.
Na filmie.
A tu mamy, proszę Państwa, duńską firmę
Refrigeration
Marzenie.
Danfoss.
industry giant Danfoss Group.
dwadzieścia milionów, proszę Państwa, firmy, ale polscy politycy postanowili je
Its global green refrigerants compressors laboratory
Chyba nie ma
zaciukać dopiero za rok Chiny, ale nie chodzi o V zero zero firmy europejskie, pomijając już te amerykańskie, które tak użyją pracowników Chińczyków, tanich surowców, taniej energii, głównie z Rosji, dla krajowym państwach i będą produkowały produkty konkurencyjne z ceną
No to zaczynamy. Tutaj
Jak się pomieszasz, to się da.
konkurencja,
Widzisz, widzisz, idą cztery okna jednocześnie. Cztery, tak, idzie, macie tutaj zakręcone, tam mogę włączyć trzy, trzy, i jest okno, okno u góry tutaj jest okno ciebie na Sycylii.
na przykład termostaty, tego typu akcesoria do większych urządzeń
Ciebie
To jest nieładne.
kupować od firmy Danfoss, a Danfoss
I dodatkowo, dodatkowo okno
of one hundred
kolejną fabrykę w Chinach otwiera, jest bardzo zadowolony,
zwie się na dole zmiksowanie
Danfoss
dwadzieścia firmy, które tam produkują, mają gigantyczne marże na swoich produktach.
wycieczkę.
Zarabiają na tym, że ich produkty są
Właśnie nie
Ciekaw jestem, czy
innowacyjne,
widzę tego, bo
to będzie, czy to będzie się
ściągają bardzo duże
rękę zgubiłem.
dobrze nagrywało, bo to mikrofon zbiera, Słuchaj, zbiera z słuchaj, bo ja nie wiem, nie wiem, którą to teraz.
kwoty pieniędzy za swoje produkty, ale gdyby, ale gdyby trafiłby się jakiś
Dobrze, to już wszystkie okna powyłączałem. Praktycznie tylko został Telegram, Telegram do tego, Które rozmawiam. <clears throat> Telegram, który rozmawiam, tylko z którego ja mikrofonu teraz rozmawiam, to nie wiem. Aha, z tego rozmawiam, stołowego. Teraz rozłączam się, rozłączam się, pójdzie mikrofon, mikrofon ten pójdzie, który mam przy na tym. Proszę bardzo, jest mikrofon drugi i zaraz będzie wiadomo, jak jest z moim tym cholernym podłączeniem. Tyle okien szło, dokładnie szło, proszę ciebie, proszę ja, testu, proszę, do tego testu szło dwa, cztery, pięć, sześć źródeł, źródeł dźwięku i obrazu jednocześnie przez krótkimi, krótkimi skokami były sukcesywnie włączane, wyłączane i jeszcze do tego rozmawialiśmy sobie na głośno mówiącym <clears throat> i zobaczymy, co z tego wyszło, czy to, czy to wszystko będzie dobrze słychać. Dobra, dobra, kończę ja zabawę, rozłączam się. Zatrzymaj stream i teraz będę sprawdzał, jak to się nagrało całość.